Szeregowy dekruz? Zastrzelą mnie w końcu? Nie, to Twój szczęśliwy dzień. Dziękuję, kapitanie, ale nic nie zrobiłem. Chciałeś walczyć nad Ebro, a zatrzymali cię pod Boylon. Obstrałeś się ze strachu i uciekłeś do Mamusi. Jest już wyrok? Uznali cię za tchórza. Umiesz jeździć? Jasne. Pytam tylko, czy umiesz. Przepraszam, umiem. – Świetnie. Zawieziesz mnie do szóstki. Do szóstki? To niemożliwe, nie wrócimy żywi. Wolisz egzekucję? Na jedno wejdzie. Masz dziewczyny? Mam kolegów. Jednego w Bojro i dwóch w Kamados, ale wolę tego w Bojro. Czyli jesteś prawiczkiem. Jak my wszyscy w Bojro. A radzisz sobie z bronią? Średnio. A z czym sobie radzisz? Właściwie z niczym. Dobry Boże, tchórz i prawnik. Wiele sobie po nas obiecał.